Hej, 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 witam się z Wami po raz kolejny u mnie w kuchni. Zaczniemy od garnka, w którym się gotują kości na wywar, który będzie bazą dzisiaj do mojego takiego nietypowego barszczyku. Pytałam, wiele osób nie znają, na botwince. Kości takie odżeberkowe u nas, ale możecie sobie wziąć jakie lubicie, nawet i drobiowe, ale polecam bardziej im tłuszcze, tym lepsze. Oczywiście niektórzy się czepią, że niezdrowe, bo tłuste, no ale ja tam, wiecie, się tym nie przejmuję. Dobra, przechodzimy dalej. I kolejną rzeczą, która będzie potrzebna, mam tutaj, widzicie, przyniesione taki dobry, że tak powiem, taki dobry pęczek botwinki, którą już umyłam. Trzeba będzie tą botwinkę pokroić. Ja sobie pokroję. Nie będę Was tu męczyć. I mam tutaj już bób, który też trzeba powyciągać po prostu z tego. Teraz może jak dam radę, jedną ręką Wam pokażę, jaki on jest, młody bób. O, co jest trudne, no taki. I będę te łebki obrywała. O. I sobie to zaraz wyłuskam i taki będzie barszczyk na botwince z bobem, na tym właśnie wywarze, który pokazywałam, mięsnym. I oczywiście przyprawy, to Wam powiem co i jak, i zaprawiamy śmietaną. I myślę, że jest prościzna w sumie. Krok po kroku pokażę co dalej. Sobie tutaj wyłuskam bób, pokroję sobie botwinki, to chyba pokroić botwinki to chyba każdy będzie umiał. Tak więc, moi drodzy, widzimy się, jak już sobie to przygotuję. I dobra, moi drodzy, lecimy dalej z tym naszym gotowankiem. Już mam, jak widać, bób wyciągnięty z tych łusek. Również jest pokrojona botwinka, troszkę z listkami. I mamy ten, już może bliżej, żebyście dobrze widzieli, ten oto tutaj wywar mięsny, scedzony, żeby jakiś kostek nie było. Tutaj jest jakieś 3 łyżki śmietany, to potem będziemy doprawiać. I co dajemy? Możecie dać świeże marchewki, warzywa. Ja tutaj dam te moje suszone warzywa. Dwie takie mniejsze łyżki do tego.
Zioła prowansalskie i oczywiście kucharek lub ala kucharek. Solić w tej chwili nie będę, o też dam łyżkę, bo były gnaty kości solone. Śmietana to dopiero do doprawiania na koniec. I teraz wrzucam tą, nie wiem, dobrze widzicie? Dobrze. Wsypuję tutaj tą moją botwinkę. To się wszystko bardzo szybko ugotuje, bo to jest wszystko mięciutkie, młode. Jak widzieliście, własne, ale kto nie ma, to też już teraz można kupić w niedrogich pieniążkach. Także myślę, że nie będzie to dla kogoś, jeżeli się zdecyduje, stanowiło problemu. No i tego bobu myślę, że tutaj może będzie troszkę więcej jak pół kilograma. I ten bób sobie tutaj wsypuję. I zaraz to wszystko nastawiam do zagotowania. I będziemy potem zaprawiać śmietaną. Zahartuję ją tym wywarem. I będzie jedzonko gotowe. Dobra, widzimy się, jak to się wszystko razem już zagotuje. I wszystkie tutaj już się składniki zagotowały. W chwili obecnej wygląda to tak. Jak mówiłam wcześniej, na wywarze, jakim kto lubi, sobie gotuje najlepiej. I teraz zajmiemy się tą tutaj śmietaną. Czekajcie. Odsunę moment. Nie soliłam w tej chwili jeszcze. Jakieś tutaj w granicach 3 łyżek śmietany. I sobie tutaj po prostu zaleję wywarem. O. Zobaczymy, ile trzeba będzie, żeby po prostu tą śmietanę zahartować i nie trzeba wtedy jakiejś tam specjalnej śmietany do zupy kupować. I jeszcze dodam odrobinę soli do tego. O, nie za dużo. Potem posmakuję, zobaczę, czy trzeba będzie ten barszczyk z bobem doprawiać, czy nie. Dobra, przesuwamy się jakoś znowu. Może, czekajcie, statyw przestawię, może to będzie lepiej. I teraz zaraz wlewam tą śmietanę, mieszam tutaj do tego barszczyku. Jeszcze popłuczę. O. Jakby telefon mi tu wpadł do zupy, to by było nieciekawie, prawda? Chyba by się nie dało uratować. O. A tam powiem wam, rozmawiałam z dziewczynami, mówią, że nie jadły takiej zupy z botwinki z bobem. No to dzisiaj, o proszę bardzo, zrobiłam. O, w środku tak. Zaraz to wszystko razem jeszcze trzeba podgotować i widzimy się już, jak będzie na talerzu. Więc już mam, nalałam sobie do talerza. W talerzu prezentuje się tak. Ja oczywiście muszę z octem sobie. Kto nie lubi, to nie musi. I oczywiście sobie dopieprzę. I zobaczę zaraz, czy nie brakuje soli. Ewentualnie jeszcze dosolę. Jak się doda octu, to troszkę się robi ten kolor intensywniejszy. Jest bardzo gorące. Pewnie poczekam, aż mi troszkę przestygnie. Czekajcie, spróbuję. Powiem wam, takie słodko-kwaśne. Gdzie tu my mamy ten bób, znajdę. O, mamy bób, spróbujmy z bobem teraz. Wszystko fajne. Mięciutkie. Taka wiosenna zupka z bobem. Botwinka z bobem zaprawiana śmietaną na wywarze, jak widzieliście, mięsnym. Tak więc myślę, że chyba łatwo jest do zrobienia. Możecie próbować, jeżeli ktoś nie próbował. Bardzo polecam. Moja mama zawsze w domu robiła. To jest zupa taka starego typu. Chociaż powiem wam, że widziałam, że ukraiński barszcz to nawet robią z grochem, z taką fasolką. Jaś nigdy, szczerze powiem, nie widziałam, bo chciałam zobaczyć, czy coś takiego już jest na YouTubie. Barszczyk z botwinką i bobem nie znalazłam, chyba że źle szukałam, nie wiem. Tylko widziałam barszcz ukraiński z grochem. Oczywiście taki barszczyk można zrobić również z buraczków, po prostu takich normalnych buraczków, taki normalny barszczyk. Zetrzeć sobie też buraczki i dodać bób po prostu. Tak więc, moi drodzy, dzisiaj to by było na tyle. Pozdrawiam. Jak się podoba, zostawiajcie łapeczkę i żegnam do następnych moich eksperymentów kulinarnych. Pa, kochani.